Możecie otrzymać jakiś telefon od kogoś. Przywiązujcie uwagę do znaków i synchroniczności, dlatego że wszystko będzie się pojawiać w odpowiednim czasie. Ktoś się może chcieć z tobą spotkać na kawę, ale jest to osoba, która nie jest lojalna i wy dobrze o tym wiecie. Także to jest... Wybór należy do ciebie. Wybór należy do ciebie. Jest to ktoś, kto się spotyka z wieloma osobami i nie ma zamiaru tego zmienić. Ta osoba po prostu stara się wszystko dobrze rozplanować i ciebie oślepić, żebyś przypadkiem, nie wiem, się nie dowiedział albo nie dowiedziała, jaka jest prawda. Ktoś, kto pogrywa sobie z tobą gierki emocjonalne. Nie wiadomo, czego się spodziewać po tej osobie. Raz zimno, raz ciepło, raz tak, raz tak. Jest to ktoś, kto sam nie wie, czego chce do końca. Ego. Dlatego, że ta osoba kieruje się ego. Zbyt wiele dumy w tej osobie. Ktoś, kto jest arogancki. Ktoś, kto może pokazuje innym, tak? Jest to ktoś, kto lubi się popisywać przed innymi, ale nie pokazuje, jaka jest prawda, co się dzieje w rzeczywistości za zamkniętymi drzwiami. Ta osoba stara się zawsze zniekształcić prawdę, aby wyjść na kogoś e, mm, poszkodowanego. Ta osoba do wszystkich mówi, ile, ile dla ciebie zrobiła, jak bardzo ciebie kochała i, i tak dalej, i tak dalej, ale nie mówi o tym, nie mówi o tym, jak cię zdradzała, jak ciebie nie szanowała. Ta osoba nie mówi o tym, ile razy dochodziło do jakichś toksycznych wymian zdań, ile razy ta osoba ciebie wyniszczała, kawałek po kawałku. A wy cały czas mieliście nadzieję, że coś się zmieni. Trwaliście w tym bólu. Modliliście się i mieliście nadzieję, że coś w końcu się zmieni. Przez długi czas pozostawaliście w cierpieniu, którego nikt nie widział. Ta osoba nie chce, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział. Nie chce, żeby ktokolwiek wam w to uwierzył. Dlatego, że ta osoba robi z siebie kogoś świętego. Tak, ktoś w tej chwili odgrywa zupełnie inną rolę. Ktoś udaje w tej chwili, że coś wygląda zupełnie inaczej niż w rzeczywistości. Ale życie tej osoby będzie się zmieniać względem tego, co ta osoba myśli, mówi i projektuje.